Koń, którego dosiada zawodnik, to syn ogiera Contendro pierwszy od matki po Diarado. Hodowczynią i właścicielką tego konia jest pani Ilona Turowska. 0 punktów karnych i mamy nowego lidera, czas 26:25. Clear round and we have a new best time, 26:25. Next one in the arena from the Netherlands, Luciano.